Witaj w portfelu. Jak donosi bankier, nowe przepisy dotyczące praw lokatorów miały wejść w życie pierwszego stycznia dwa tysiące osiemnastego, ale ze względu na niektóre zmiany przepisów, które budziły wątpliwości, termin został przesunięty na dwudziestego pierwszego kwietnia tego roku. Oznacza to, że już niebawem właściciele mieszkań komunalnych mogą spodziewać się weryfikacji ich zarobków i nadal są inne niewyjaśnione kwestie. Zapraszam do subskrybowania kanału, by dowiedzieć się więcej o zarabianiu i oszczędzaniu. Media uspokajają, że zmiany dotyczą najemców, którzy podpisali umowę na mieszkanie komunalne po wejściu ustawy w życie. Ale nie jest to do końca prawdą, bo jak zauważa Money kropka p l, nowe umowy mogą być zawierane na przykład po rewitalizacji lub długotrwałym remoncie budynku. Podobno w lokalnej prasie pojawiły się informacje wskazujące na to, że na Dolnym Śląsku bardziej majętnych lokatorów mieszkań komunalnych władze namawiać będą do przenosin do T B S-ów. Zatem według nowych przepisów zostaną wprowadzone uszczelnienia, a mianowicie cykliczna weryfikacja dochodów najemców mieszkań komunalnych. Przewiduje się, że najemca będzie zobowiązany do składania pisemnej deklaracji dotyczącej wysokości dochodów wszystkich członków gospodarstwa domowego. Jak często będzie to następowało, ma to określać samodzielnie Rada Gminy, jednak kontrole nie mają być częstsze niż co dwa i pół roku. Nie wiadomo jednak, jaki dokument należy okazać i za jaki okres. Niestety w przypadku przekroczenia kryterium dochodowego czynsz może ulec podwyższeniu. Rzeczpospolita tłumaczy, że nowy czynsz nie będzie mógł w skali roku przekroczyć ośmiu procent wartości odtworzeniowej lokalu. Za to w przypadku niezłożenia deklaracji gmina będzie mogła podwyższyć czynsz właśnie do kwoty ośmiu procent. Dalej czytamy, że w przypadku, gdy podwyżka wysokości czynszu przekraczać będzie pięćdziesiąt procent dotychczasowej wysokości czynszu, to przez pierwsze sześć miesięcy najemca będzie płacić czynsz w wysokości odpowiadającej stu pięćdziesięciu procentom dotychczasowej wysokości czynszu. Jak wspomniałem, nowe przepisy będą obowiązywały wyłącznie do umów zawartych po wejściu w życie zmian, o ile nikt nie przymusi lokatora do podpisania nowej umowy, na przykład po zamianie mieszkania lub w jakichś innych okolicznościach. Ponadto osoby, które na dzień dzisiejszy mogą ubiegać się jeszcze o przyznanie mieszkania z gminnego zasobu, takiej możliwości mogą nie mieć w przyszłości, ponieważ okaże się, że przestały spełniać kryterium dochodowe. Napisałem w tej sprawie do Komitetu Obrony Lokatorów i czekam na wyjaśnienie paru kwestii. Jeśli pojawią się nowe wiadomości, poinformuję o tym na tym kanale. Zapraszam do subskrybowania, a tymczasem dzięki i do następnego.